Cześć, witam serdecznie, z tej strony Lili. Dzisiaj recenzuję za Was nowy zapach od Lattafy. Jest to zapach Lattafa Victoria. Zapach jest zapakowany w takim dosyć dużym kartonie. Ma taki niebieski kolor z przodu przypominający niebo, a z boku mamy taką aplikację z materiału skóropodobnego z takimi ćwiekami. W nucie głowy tego zapachu mamy kandyzowany cytrus, w nucie serca mamy kwiat pomarańczy i likier, a u podstawy mamy wanilię. Uznaje się, że zapach jest odpowiednikiem Dolce Gabbana Devotion, ale cóż kryje w sobie ten nasz nowy zapach? Początek tego zapachu to jest takie wybrzmienie mocnej nuty cytryny. Faktycznie bardzo mi się kojarzy z tym klasycznym zapachem Devotion, natomiast pierwsze minuty otwarcia to jest naprawdę bardzo cytrynowe, słodkie otwarcie. Bardzo podobne troszeczkę do Moschino Love Love. Natomiast ten vibe cytrynowy trwa bardzo krótko. Po paru minutach jest taka ciasteczkowa słodkość, powiedziałabym takie, że to jest cytrynowo-waniliowe ciasto i faktycznie przez jakąś godzinę, dwie wyczuwam taki zapach na skórze. Jest to taka cytryna w cukrze. Na początku zapach był dla mnie troszeczkę mdły i zastanawiałam się, czy zostać z tym zapachem. Dałam mu parę dni, aby się do niego przekonać i powiem Wam, że to jest taki, bym powiedziała, zapach Dolce Gabbana Devotion w formie takiej light, bo on po czasie łagodnieje, jest dosyć trwały jak na to, że został wyprodukowany całkiem niedawno i on potem po paru godzinach staje się taki cięższy, seksowny, troszeczkę wraca do pierwszej fazy, ale bym jeszcze powiedziała, że wyczuwam w nim taką właśnie cytrynową słodkość, taką ciasteczkowość i troszeczkę staje się on taki cichszy, wybrzmiewa nam tu wanilia, jest on bardzo taki przyjemny, nie jest duszący, nie jest denerwujący. Powiem Wam, że bardzo mi ten zapach przypadł do gustu. Tak jak powiedziałam, jest to mega nowość, także wrócę do tego zapachu jeszcze za parę miesięcy, jak się pomaturuje u mnie. Natomiast co ja mogę powiedzieć, polecając czy też nie polecając ten zapach? Aktualnie jest to nowość i znalazłam go na stronie Notino. Cena troszeczkę mnie powaliła jak na początek, bo był to zapach po 190 zł. Poczekałam na promocję taką walentynkową i udało mi się go kupić za 150 zł. Ale szczerze powiem, wydaje mi się, że cena nie powinna, według mnie ten zapach jest dosyć fajny, jest przyjemny, jest zmienny, ale nie powinien wykraczać cenowo poza 150 zł. No cóż, kochani, pod koniec powiem, że po paru godzinach zapach się dosłownie jeszcze bardziej zmienia. Staje się taki leciutko waniliowo-cytrynowy, przyjemny, bliskoskórny. Nie jest ani denerwujący, ciężki, nie ma tutaj w nim ani zakrzty ołdu. Jest bardziej zbliżony do Dolce Gabbana Devotion.
Gdzieś tam może po drodze lekki migdał był wyczuwalny, ale kompletnie znikł i on staje się taki jednostajny. Powiedziałabym, że projekcja dosyć fajna, ale tutaj można by było powiedzieć, że jest wyczuwalny bardziej tak dla skóry, dla siebie, a na początku, kiedy on zmienia te fazy, jest bardziej wyczuwalny właśnie dla otoczenia. Jeśli o mnie chodzi, to dosyć fajna polecajka. Zostawiam sobie ten zapach dla siebie. Będę jeszcze go tutaj testować, wracać do niego. Dajcie znać w komentarzu, jakie są Wasze odczucia, czy też tak jak ja wyczuwacie w nim wanilię zmieszaną z kropelką cytryny. Jest to wszystko takie delikatnie dosłodzone jak ciastko cytrusowe, cytrynowe, które można nazwać nawet taką babką cytrynową, tartą cytrynową. Ciekawa jestem Waszych odczuć. Oceny na internecie już po pierwszych tutaj pojawieniach się tego zapachu są mieszane i w ocenach do 5, od 4 do 4,5 gdzieś tam się waha. Na Notino znajdują się bardzo mieszane opinie tego zapachu. Jedne są bardzo pozytywne, wręcz hura optymistyczne, a niektórzy w ogóle komentują komentujących, że zapach w ogóle nie przypomina tych super pozytywnych odczuć. Jestem ciekawa, co Wy na ten temat powiecie. No i zobaczymy, co tu nam znowu Lattafa nowego przyniosła dla Was. Pozdrawiam serdecznie, pa!